Nie marnuj czasu na bezskuteczne czyszczenie fug. Użyj HAP WIN Fugi i wygraj z brudem. Ten wiralowy produkt z TikToka to twój must have, jeśli masz brudne fugi i chcesz je wyczyścić. Serio, szkoda czasu na inne środki czy techniki, on jest najlepszy. Nakładam rękawiczki, rozcieńczam preparat w pojemniczku i za pomocą pipety, możesz użyć strzykawki lub po prostu gąbki, nakładam płyn idealnie w miejsce fug. Od razu zaczyna się pienić i walczyć z tym ciemnym brudem, który się tutaj zgromadził. Zostawiam preparat na fudze na chwilę i lecę dalej. Idzie to całkiem sprawnie. Użyję szczoteczki, aby dokładnie wszędzie pozaglądać. Potem przecieram i bez szorowania i męczenia się mam czyste fugi. To miejsce wyglądało tak, a po użyciu HAP WIN wygląda tak. Widać prawdziwy kolor fug, to serio działa. Ty też możesz mieć czyste fugi, pod prysznicem, na podłodze, wszędzie. Ograniczałem Cię tylko chęci. Więc nie czekaj, wejdź na stronę w w w kropka hap win sklep kropka p l i zamów swoją wiralową butelkę do fug.